Prowadź mnie tam, gdzie mój dom. Z Tobą chcę zamieszkać w nim. Siłę daj na każdy trudny krok. Tylko w Tobie nadzieję mam. Ojcze, prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się. Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się. Błądzę i upadam wciąż. Jestem jak marnotrawny syn, ale w imię Twe podnoszę się, by dalej iść po śladach Twych. Ojcze, prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się. Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się. Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się. Prowadź mnie, prowadź mnie, Wola Twa, niech dzieje się. Życie dajesz mi drogę, aby iść. Ojcze, prowadź mnie, chcę, byś przy mnie był. Ojcze, prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa, niech dzieje się.
Wadowice. Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł drugi, urodził się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Wadowicach.
Tu w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło, i szkoła się zaczęła, studia się zaczęły, i teatr się zaczął, i kapłaństwo się zaczęło.
W Krakowie.
W czasie wojny pracował w kamieniołomach.
Dzień Karola wygląda tak. Rano modlitwa w kościele, potem praca w kamieniołomach, często ponad siły. I powrót do domu z obiadem dla ojca, który przynosił od zaprzyjaźnionej rodziny państwa Gedryńskich. Karol idzie przywitać się z ojcem. W pierwszej chwili sądzi, że ojciec śpi. Usiłuje go poprawić. Karol, który jeszcze w Wadowicach stracił matkę i brata, zostaje teraz zupełnie sam. To właśnie wiara pomaga Karolowi przetrwać. Czyni go silnym. Pracuje ciężko w kamieniołomach, nie skarżąc się, nie pomstując na los. Za to często się modli. Każdą krótką przerwę wykorzystuje na rozmowę z Bogiem. Nie umyka to uwadze strzałowego Franciszka Łabusia. Pewnego dnia, widząc rozmodlonego młodego robotnika, podchodzi i mówi: Karolu, wy to byście poszli na księdza. Ale
Papież nie boi się ludzi pracy. Wyszedł spośród nich.
Wyszedł z kamieniołomu na Zakrzówku, z solwejowskiej kotłowni w Borku Fałęckim, a potem z Nowej Huty, poprzez wszystkie te środowiska, poprzez własne doświadczenie pracy, śmiem powiedzieć, ten papież nauczył się na nowo Ewangelii.
Kraków.
Święcenia kapłańskie przyjął w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Karol Wojtyła udaje się do tajnego seminarium archidiecezji krakowskiej przy ulicy Franciszkańskiej, zorganizowanego przez księcia metropolitę Adama Sapiehę. Tam spotyka pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Karol Wojtyła przyjmuje święcenia kapłańskie z rąk kardynała Sapiehy.
Niech przystąpi ten, który ma przyjąć święcenia prezbiteratu. Karol Wojtyła.
Metropolita wypowiada słowa, które świeżo wyświęcony kapłan wypełniać będzie do końca swych dni.
Bądź doskonały w wierze i czynach oraz utwierdzony w miłości do Boga i bliźnich.
Bądź doskonały w wierze i czynach oraz utwierdzony w miłości do Boga i bliźnich. Kto by wtedy przypuszczał, że ten leżący krzyżem młody ksiądz zostanie kiedyś papieżem? Nikt. Oprócz jednego człowieka. Dwa tygodnie po święceniach kardynał Sapieha wysyła młodego księdza na studia do Rzymu. Tam, po świętach wielkanocnych tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, Karol Wojtyła udaje się do San Giovanni Rotondo, by wyspowiadać się u znanego stygmatyka kapucyna ojca Pio. Podobno, jak podają niektóre źródła, po skończonej spowiedzi ojciec Pio wychodzi z konfesjonału, klęka przed Karolem Wojtyłą i oznajmia mu, że widzi w nim przyszłego papieża.
Kraków.
Został biskupem w wieku trzydziestu ośmiu lat.
czwartego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku Karol Wojtyła nie wie, że został właśnie mianowany w Watykanie na biskupa pomocniczego administratora apostolskiego archidiecezji krakowskiej. Nie wie, bo jest z młodzieżą na spływie kajakowym na Łynie. I tak, mając zaledwie trzydzieści osiem lat, zostaje najmłodszym polskim biskupem.
Jego konsekracja ma miejsce dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku przed ołtarzem koronacyjnym katedry wawelskiej, a dokonuje jej arcybiskup Eugeniusz Baziak. Nowo mianowany biskup Wojtyła za swoje motto przyjmuje słowa totus tuus. Nigdy nie wchodził w ostre spory, w polemiki, zawsze się wobec nich dystansował. Starał się zrozumieć obie strony konfliktu. Szukał zawsze tego, co łączy, a nie tego, co dzieli.
Dowiedział się w czasie wyprawy kajakiem.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku ksiądz Wojtyła został wikarym u świętego Floriana w Krakowie. Zorganizował tam duszpasterstwo akademickie. Potem zaczęły się wycieczki i wędrówki. Byliśmy w różnym wieku. Mieliśmy różne usposobienia, ale łączyła nas pasja turystyczna, poważny stosunek do religii i Kościoła i przede wszystkim wspaniały, kochany ksiądz, do którego mówiliśmy wujku i dzięki któremu czuliśmy się naprawdę jak w rodzinie.
Razem z młodzieżą pływał kajakiem. Tatry.
Od dziecięcych lat kochał wędrówki po górach.
Teraz jeszcze powtórka z geografii. Jesteśmy tu w Starym Sączu. Stąd wyruszamy ku Dzwonkówce, Wielkiej Raczy, na Prehybę. Dochodzimy do Wielkiej Raczy. Wracamy na Prehybę i schodzimy albo zjeżdżamy na nartach Prehyby do Szlachtowej i do Krościenka. W Krościenku na Kopiej Górce jest centrum oazy. W Krościenku przekraczamy Dunajec, który już płynie razem z Popradem w kierunku Sącza Nowego i Starego. Jesteśmy w Sączu z powrotem. A kiedy na Dunajcu jest wysoka woda, to można w pięć godzin przepłynąć, pięć sześć godzin, można przepłynąć od Nowego Targu do Nowego Sącza. Tyle tej powtórki z geografii.
Karol Wojtyła został wybrany na papieża szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i przyjął imię Jana Pawła drugiego.
Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam, eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Carolum, Sancte Romane Ecclesiae, Cardinalem Wojtyła, qui sibi nomen imposuit Ioannis Pauli.
Lo hanno chiamato di un paese lontano.
Dziewięć razy odwiedził ojczyznę.
To jest myśl o papieżu. To bardzo dziwna istota jest. Jedna z najbardziej na świecie popędzanych istot. Wciąż go poganiają, wciąż mówią, jesteś za późno. Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł drugi papież. To jest moja matka ta ziemia. To jest moja matka ta ojczyzna. To są moi bracia i siostry. Coś wam jeszcze powiem. W tym Rzymie też nie tak łatwo być tym papieżem, ale w Krakowie to by się już całkiem nie dało. No bo by człowiek, no bo by człowiek wciąż musiał stać w oknie. A gdzie tu coś, a gdzie tu coś pomyśleć, a gdzie tu coś napisać, a gdzie tu wszystko załatwić, a tu cały świat na głowie. Nie ma mowy. Jeszcze coś wam powiem, jeszcze coś wam powiem. Kiedy tu dawniej byłem w Krakowie, byłem całkiem porządnym człowiekiem, nigdy nie wyłaziłem na okna, a teraz co się ze mną stało? Człowieka trzeba mierzyć miarą serca.
Umiłowani bracia i siostry, nie wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż i odpowiadać na miłość Chrystusa. Brońcie krzyża. Nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach, w życiu społecznym czy rodzinnym.
Do Częstochowy oddał pas ze śladami krwi.
Środa, trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, godzina siedemnasta. Papież Jan Paweł drugi wjeżdża na plac Świętego Piotra, aby odbyć cotygodniowe spotkanie z wiernymi. Wbrew zaleceniom swojej ochrony Ojciec Święty podróżował w odkrytym samochodzie, objeżdżając plac dookoła. Kilkanaście minut później, podczas drugiego objazdu, papież zatrzymuje się, aby schylić się do małej dziewczynki i pobłogosławić ją. Po chwili niespodziewanie słychać strzały z pistoletu. Nagle okazuje się, że papież został postrzelony. Osoby z jego najbliższego otoczenia podtrzymują Ojca Świętego. Samochód momentalnie przyspiesza. Rozpoczyna się walka z czasem. Po chwili papież zostaje przetransportowany do jednej z karetek, które podczas spotkania oczekują przed bazyliką na niespodziewane wypadki. Stamtąd przewieziono go do polikliniki Gemelli, gdzie dokonano operacji, która uratowała papieżowi życie. Wydarzenie to mocno wstrząsnęło światem, zaś Jan Paweł drugi już nigdy nie odzyskał pełnego zdrowia. Sam zamachowiec, któremu papież przebaczył, został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Dwa lata później Jan Paweł drugi spotkał się z nim, lecz to, co wydarzyło się podczas tej rozmowy, nie zostało dotąd nikomu ujawnione.
Tobie polecam mój naród, Tobie ufam i Tobie raz jeszcze wyznaję. Totus tuus, Maria, totus tuus. Amen.
Poświęcił kościół Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach.
Kto Cię godnie uwielbić i wysławić może?
Największy w przymiocie Boga Wszechmocnego, Tyś słodka nadzieja dla człowieka grzesznego. Chcemy wyznać, że nie ma dla człowieka innego źródła nadziei, jak miłosierdzie Boga. Pragniemy z wiarą powtarzać: Jezu, ufam Tobie.
Rzym. Ojciec Święty Jan Paweł drugi zmarł drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku w Watykanie.
Carissimi fratelli e sorelle, alle ventuno e trentasette il nostro amatissimo Santo Padre Giovanni Paolo secondo è tornato alla casa del Padre.
Ta oazowa pieśń wyprowadziła mnie z ojczyzny przed dwudziestu trzema laty. Miałem ją w uszach, kiedy słyszałem wyrok konklawe i z nią, z tą oazową pieśnią, nie rozstawałem się przez wszystkie te lata. Była jakimś ukrytym tchnieniem ojczyzny.
Nie wiem, czy dochodzi.